Nich, wódka, koks, szachoboks.
O! Ej, dobra, to zanim dam rajda, powiem wam jedną historię. Kiedyś jak się z Dominikiem najebaliśmy, to wyszliśmy na ring szachowy, bo on powiedział, że mu nie dam rady. A to był mój uczeń, ja byłem skrajnie nieodpowiedzialny i powiedziałem, to dawaj się napierdalamy. 5:00 w nocy, nie pamiętam, ile wypiliśmy na łeb, ale nie mało. No i słuchajcie, poszliśmy na ten ring i wyjebałem mu plombę w mordę, nie? Trafiłem, ale niestety no tutaj, trafiłem tą częścią ręki. I mam tutaj szramę. Rozwaliłem się o jego zęby. No i uznaliśmy, że to jest głupie, że się bijemy po alkoholu i w ogóle czemu my poszliśmy na ring, bo to było w takiej szkole i to było na sali gimnastycznej, więc wróciliśmy do siebie. Rano się obudził i nie mógł praktycznie ruszać szczęką. Mówił, że go napierdala szczęka, a ja miałem odciśnięte jego zęby. Do dzisiaj mam szramę. Taką, jak się opalę, to to najbardziej widać. Opowiadałem wam kiedyś o tym, nie mówiłem z kim. No to właśnie z tym człowiekiem. Trzymajcie się, do usłyszenia. Ciekawe, czy będą dzisiaj dymy. Elo.